Moje życie zaczyna się wtedy, kiedy ich przedstawienie się kończy. Za zamkniętymi drzwiami. W ciszy. Bo w dzisiejszym świecie cisza to nie jest pustka. To jest największy luksus. I nie, nie mylcie tego z nudą. Prawdziwa nuda ma dla mnie konkretny smak i zapach. To lepka od rozlanych napojów podłoga w klubie i ten moment, kiedy stoisz w ogłuszającym hałasie i po raz piąty kiwasz głową, udając, że rozumiesz, co ktoś do ciebie krzyczy. Zupełnym przeciwieństwem tej pustki jest dla mnie ten dreszcz emocji, kiedy fabuła dobrego serialu wywraca wszystko do góry nogami i przez chwilę zapominasz o całym świecie. To ta satysfakcja, gdy po obejrzeniu mądrego dokumentu czujesz, że twój mózg właśnie dostał małego upgrade'u i rozumiesz trochę więcej. To ten moment, kiedy siedzisz z przyjacielem do późna w nocy i rozmawiacie tak szczerze, że czas przestaje istnieć. To jest to uczucie, że naprawdę z kimś byłeś, a nie tylko stałeś obok niego w hałasie. To są momenty warte więcej niż 100 spędzonych nocy na pokaz w klubie. To nie jest ucieczka od życia. To jest życie w najczystszej postaci. I kiedy zacząłem doświadczać tego życia bez tych wszystkich filtrów i udawania, coś do mnie w końcu dotarło. Coś tak oczywistego, że aż śmiesznego.